Witam serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest trener trzecioligowej Broni Radom, pan Mateusz Dudek. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Już pan ochłonął po rundzie jesiennej,
E, tak, no tutaj wiadomo, jeszcze runda jesienna i kolejka wiosenna, więc e, mieliśmy początek nowej, e, nowych rozgrywek, ale lepiej jest skończyć niż, niż e, zaczynać ten okres przygotowawczy, więc już schodzi ciśnienie i nerwy.
zwłaszcza jak się wygrywa na tym początku tej rundy wiosennej, rewanżowej.
Tak, ważne, żeby dobrze zacząć, ale wiadomo, mężczyzn ocenia się po tym, jak kończą, a nie jak zaczynają, więc tak naprawdę jeszcze będziemy mieli jedno otwarcie w marcu, a w czerwcu zobaczymy, jak skończymy.
Trenerze, jak się trenerowi pracuje w Radomiu? Bo to już pół roku minęło.
No, myślę, że tutaj cztery miesiące, tak dokładnie patrząc, a dobrze mi się pracuje. Trafiłem na ambitną grupę chłopaków takich młodych, którzy chcą doskonalić się, rozwijać. Trafiłem do klubu w ciężkim momencie, ale miałem wsparcie czy Marka, czy Mariusza. Razem tutaj jeszcze z Robertem stworzyliśmy zgrany sztab. Chłopaki naprawdę dają z siebie maksa na treningach i, i widać ten progres od początku, więc mam dobre warunki do pracy z zespołem. Naprawdę nie mamy powodów do narzekań.
Właśnie trener był bardzo cierpliwy, bo mm, od początku tego sezonu, nawet kiedy drużynie nie szło, ten zespół rodził się w bólach, to trener cały czas powtarzał: cierpliwości, zaczniemy grać, zaczniemy punktować, będzie dobrze. Nie zawsze to się pokrywało, ale w końcu końcówka rundy, sześć meczów bez porażki wyszło na trenera.
Znaczy, ja rozumiem, że się nie pokrywało z, z wysokimi oczekiwaniami, ale ani razu nie byliśmy w strefie spadkowej, mimo że gramy równocześnie na Pro Junior System, mamy bardzo młody zespół. Mieliśmy jedną serię z dwoma porażkami, ale gra była wznosząca. Mieliśmy bardzo ciężki początek, bo graliśmy pierwszy mecz na Jagiellonii, gdzie były zrzuty z Ekstraklasy i to nie trzy cztery osoby, tylko jedenaście. Później był u nas Bełchatów i Legia. Mieliśmy ciężkie wyjazdy do Mławy, Tomaszowa, na Łowicz i, i tam punktowaliśmy, potrafiliśmy przywozić punkty czy u siebie zdobywać. Nie wygrywaliśmy seryjnie, ale, ale cały czas byliśmy gdzieś nad tą strefą i, i mówię, no tutaj może wysokie oczekiwania niektórych osób były niespełnione, ale nie było jakiegoś kryzysu, nie było nerwowej atmosfery, cały czas konsekwentnie pracowaliśmy. A ja konsekwentnie wierzyłem w ten zespół, który no, na końcówkę oddał to i, i wszyscy jesteśmy teraz bardzo zadowoleni z naszej pracy.
Można powiedzieć, że pan ma szeroką kadrę i dobrych zmienników, bo widać było właśnie na boisku, że często wchodzili zmiennicy, dawali dużo od siebie. Trener jak to, jak to postrzega?
Przede wszystkim mamy dużo młodych zawodników i, i tak, no, ci zawodnicy, którzy wchodzili, dawali z siebie maksa, wnosili dużo energii i często albo utrzymywaliśmy ten wynik, albo, albo gdzieś tam odrabialiśmy, więc y, jestem zadowolony ze zmian, które robiliśmy. Przede wszystkim też nie mieliśmy kontuzji w tej rundzie i, i kadra była wyrównana. E, Dużo osób pracowało, żeby dostać swoje szanse i kiedy je otrzymywało, to wnosili dobrą, dobrą grę, dobrą, dobrą energię i co przekładało się na punkty.
Właśnie a propos kontuzji bym chciał zapytać o dwóch zawodników. Najpierw o Juniora Tymite, który tutaj przyszedł, rzeczywiście pokazał swoje umiejętności, natomiast gdzieś cały czas boryka się z urazami. Trenerze, czy to jest taki zawodnik porcelanowy, czy po prostu nieprzygotowany, tak jak my byśmy chcieli, żeby on był przygotowany?
Myślę, że z juniorem sprawa różni, dotyczy różnicy w przygotowaniach, bo doszedł do nas w trakcie rozgrywek i skończył w Grecji sezon bardzo wcześnie, w maju. Potem miał, szukał klubu, ale gdzieś w Anglii nie znalazł. I po prostu no, różnica rytmu meczowego, różnica może trochę treningów, pogody i, i złapał dwa urazy, ale wierzymy, że przepracuje zimę i, i, i na wiosnę pokaże pełnię swoich umiejętności.
I drugi zawodnik, o którego chciałbym zapytać, na którego bardzo liczyli przed sezonem kibice, to Kuba Szarpak. Jest tu cały czas gdzieś w pracy, można by powiedzieć, ale cały czas czekamy na jego oficjalny debiut. Jak to wygląda? Czy możemy na niego liczyć wiosną?
Tak, no Kuba tuż przed moim przyjściem zerwał więzadła i teraz ciężko pracuje indywidualnie, rehabilituje się. Więc to z tego, co rozmawiamy, z tego, co Kuba nas informuje również, to idzie w dobrą stronę i wierzymy, że na wiosnę będziemy mieli szeroką i, i pełną kadrę.
Trenerze, w takiej prywatnej rozmowie powiedzieliśmy sobie obaj, że apetyt oczywiście rośnie w miarę jedzenia. Mamy szesnaście punktów nad strefą spadkową, ale dziewięć do lidera. Czy stąpamy mocno po ziemi, czy oczekujemy czegoś więcej? Czego możemy oczekiwać wiosną od waszej drużyny?
No, myślę, że, że to trzeba gdzieś połączyć i mocno stąpać po ziemi, podchodzić realistycznie do sytuacji w, w tabeli. Też wiemy, z kim się mierzymy, jak, jakie budżety mają te zespoły, które są przed nami. Chcemy każdy mecz wygrywać, poprawiać się z meczu na, na mecz. Jeżeli będziemy robić postępy, wierzyć w swoje umiejętności, no to na koniec sezonu spojrzymy w tabelę i zobaczymy. No, tak jak mówię, naszą filozofią jest niezmiennie koncentracja, praca nad jednym meczem, nad jednym krokiem do przodu i tego się cały czas trzymamy.
No właśnie, teraz pomówmy o tym, co nas czeka. Kończycie już właściwie ten okres treningowy, troszeczkę urlopów. Jak będzie wyglądał ten okres przygotowawczy? Kiedy zaczynacie? Osiem sparingów, z tego co wiemy już, tak?
Tak, zaczynamy ósmego stycznia. Wcześniej zawodnicy będą trenować indywidualnie, po, oczywiście po swoich urlopach, bo chłopaki zasłużyli. Od, od lipca tutaj nieprzerwanie pracowali, włącznie z weekendami, więc, więc no teraz będziemy mieli urlopy, później treningi indywidualne, wracamy do treningów grupowych. Dwa miesiące, równo osiem tygodni takiej pracy w okresie przygotowawczym i na początku marca mamy wyjazd do Bełchatowa.
Kibiców najbardziej interesują zmiany kadrowe. Czy już wiadomo, ktoś może informował, czy zarząd, czy trenera, że odchodzi z zespołu?
Nie, na razie, na razie nie podajemy informacji, ponieważ ani nie mamy jeszcze wykonanych ruchów wychodzących, ani też nie mamy żadnych ruchów przychodzących, więc w tym temacie jest spokój.
To może trener zdradzi nam, na jakie pozycje chciałby pozyskać kogoś, nowego zawodnika, jakiegoś jednego, dwóch.
Raczej mógłbym zdradzić, jaki profil zawodnika nas interesuje. Mamy młody zespół, dużo juniorów w kadrze i na pewno przydałaby się jedna, dwie osoby, które jeszcze wniosłyby trochę doświadczenia i, i takiego spokoju na boisku, ponieważ nawet ci zawodnicy, którzy w naszym zespole są doświadczeni i jedni ze starszych, no to w porównaniu do innych tutaj drużyn wcale wiekowo nie są zaawansowani i, i no na pewno jedna, dwie osoby, które jeszcze by nam pomogły na boisku, by się przydały.
Coś na koniec trener nam zdradzi. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jak trener zamierza je spędzić? Urlopy, może jakiś wyjazd, czy w gronie rodzinnym?
Wiadomo, że praca trenera to jest taka, z której się nie wychodzi. Zawsze jest coś do przemyślenia, do zaplanowania. Na pewno znajdzie się czas na urlop. Przede wszystkim chciałbym poświęcić więcej czasu rodzinie, która w sezonie no, jakby ma mniej, mniej możliwości, żeby pospędzać ze mną e, wolne chwile. No, oczywiście też będziemy planować ten okres przygotowawczy i, i robić wszystko, żeby na wiosnę wrócić w, jako zespół, jako zespół, jako indywidualności mocniej, jako mocniejszej jednostki.
No nic, pozostaje nam czekać do stycznia na pierwsze treningi, na pierwsze sparingi i oby do marca. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Moim i państwa gościem dzisiaj był szkoleniowiec Broni Radom, pan Mateusz Dudek. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.